Chce mi się ziewnąć, ale nie mogę. Jeżeli chodzi o moją skincare ostatnio, to ograniczyłam się do takiego minimum, naprawdę. Staram się jak najmniej takich aktywnych składników nakładać na nią i jest w najlepszym stanie chyba ever. Więc doszłam do tego wniosku, żeby nie obciążać skóry i bez sensu nie nakładać czegoś, co wiecie, jakby te składniki często wykluczają się ze sobą, więc warto sobie zrobić research i sprawdzić i używać takich kremów na przykład albo czegoś, które dodatkowo nie zawierają jeszcze gdzieś tam ukrytych na przykład, nie wiem, niacynamidu albo kwasu salicylowego. Ja ostatnio skumałam, że używałam żelu do mycia buzi z kwasem salicylowym i się zastanawiałam, kurde, dlaczego moja skóra jest taka ściągnięta i tak czuję, że jest taka przesuszona, przecież nie robię nic takiego. I potem skumałam właśnie, że w tym żelu jest kwas salicylowy i go zmieniłam. W sensie akurat był na wykończeniu, więc idealnie, bo skończyłam go i już zmieniłam na inny, delikatny i właśnie teraz jest super. So. <laughs>
I światło nade mną już nigdy nie zgaśnie, będzie świecić już zawsze. Klam relacje na Instagramie, bo niczego nie jestem pewien. To WWA na ASP, 3 godziny w PKP. A kto? Kto?
Patrzcie, jaką mam super bluzę. To jest z wczorajszego koncertu Kacperczyków. Dostałam ją. Jest zarąbista, mega cozy i właśnie po prostu czuję się w niej taka przytulona. Co, Gacek? O, spałam w nocy 2 godziny. Więc generalnie plan na popołudnie, bo byłam w kościele teraz i było super, ale jestem zniszczona i nie jestem przyzwyczajona do niespania, bo śpię ogólnie bardzo regularnym snem. Ała. Więc dla mnie to jest takie, wiecie, wyzwanie, jak nie śpię, jak zarywam nockę. No i co? Więc będę robić sobie jedzonko i będę zamulać dzisiaj cały dzień. Ale co chciałam powiedzieć? Że skończyłam książkę czytać. W pociągu wczoraj, bo miał godzinę opóźnienia, więc zdążyłam przeczytać do końca książkę. A jak dzisiaj wracałam, to już nie miałam co czytać, więc to było słabe.
Ale pokażę Wam. Bo przeczytałam tę książkę i jest świetna, genialna, nawet bym powiedziała. I generalnie tylko właśnie chodzi o to, że ona... Ja nie zgadzam się z nią w 100%, bo to jest Osho, to jest... O, <laughs> znowu wam faka pokazałam niechcący, sorry. Guys, nie wiem, co się ze mną dzieje. Ale że ten autor tej książki, on prowadzi chyba, czekajcie, żeby was nie okłamać. No on jest takim duchowym jakby przewodnikiem i on jest trochę takim jakby łączy w sobie, nie wiem, buddyzm z chrześcijaństwem, jakoś tak różne rzeczy, taką po prostu duchowość. Ale jeżeli chodzi właśnie o ten temat kreatywności i takiego zapraszania Boga do swojego życia i pozwalanie działać Mu przez siebie, to jest tak mocne i dla mnie to jest tak bardzo real, w sensie, że ja już wiedziałam o tym, że tak to działa u mnie w moim życiu, że jak jestem, wiecie, blisko Pana Boga i mam taką z Nim relację, to On naprawdę mi daje takie, wiecie, natchnienie, wenę twórczą i że rzeczy, które tworzę, nawet nie stricte takie, które wychodzą spod moich rąk, ale że to, kim jestem, jaka jestem i co daję po prostu ludziom i światu dookoła mnie, to jest kreatywne i to wynika właśnie z tej boskości. No piękne. Na maksa, więc jak ktoś jest zainteresowany tematem, to bardzo polecam, ale pamiętajcie też, żeby filtrować to przez, wiecie, swoje poglądy i swoje przekonania, żeby nie brać wszystkiego. Tak jak ze wszystkim, pamiętajmy o tym. Z internetu też nie bierzcie wszystkiego. Tylko, wiecie, trzeba być rozważnym. Ojeju, ale jestem nie do życia. Muszę się rozpakować. A niewiele mam do rozpakowania. Mam tylko kosmetyki. I patrzcie, dostałam taką super cute świeczkę w takim pięknym opakowaniu. Gdzie ją postawię? Musi stać w jakimś super miejscu. Tu są moje kosmetyki. Idę się rozpakować i robić jedzenie.
Mega fajnie ma, co? Hello! Słuchajcie, wróciłam właśnie z siłki i patrzcie. No. Jakie odciski obrzydliwe. Zaczęłam ostatnio, znaczy nie, że regularnie, ale miałam dzisiaj w sumie drugi trening z trenerem. Więc to jest inny w ogóle rodzaj ćwiczenia i inny level tych treningów. No więc właśnie mam odciski dzisiaj. Robiliśmy górę, ale nie jestem w stanie nawet zrobić tak, bo mam takie słabe wszystko, no. Ale było tak zarąbiście, jejku, i się zawsze bałam, że wiecie, będzie niezręcznie, że nie chcę z trenerem ćwiczyć albo trenerką, bo musi być to dziwne i w ogóle, ale jest tak super. I mamy bardzo fajnego trenera z Darkiem. No i dzisiaj nawet z jakimiś innymi ludźmi na siłce gadałam, więc zazwyczaj tego nie robię. Zazwyczaj jestem tą osobą, która, wiecie, słuchawki i nie ma mnie. A właśnie jak się trenuje z trenerem, no to nie masz słuchawek, bo byłoby głupio dosyć. No więc inni ludzie też coś tam zagadywali, bla bla bla, więc takie, wiecie, cała tam społeczność działa, wszyscy się znają, się okazuje. No więc fajnie. I co? Teraz właśnie będę robić kawsko. I ostatnio skończyły nam się ziarna i nie mieliśmy czasu jeszcze, żeby kupić. Ale pokażę Wam właśnie coś, co ostatnio znalazłam w Eurosparze. I to jest coś takiego. Taka kawka rozpuszczalna, która... Zwróciłam na nią uwagę oczywiście dlatego, że miała i ma przepiękne opakowanie, design, to jest szkło. I jeszcze było mnóstwo innych rodzajów smaków, bo to jest taka aromatyzowana. Ja wzięłam sobie maple walnut, żeby była taka, wiecie, jesienno, Ja jestem jesieniarą, okej? Więc jesienna, żeby była, kinda. Ale jeszcze była jakaś waniliowa, czekoladowa, inna orzechowa, jakaś, nie wiem, mnóstwo innych naprawdę, bardzo fajnych. I powiem Wam tak, że to nie jest taka zwykła rozpuszczalna kawa, taka shitowa, tylko jest kurde naprawdę fajna. I ja jako osoba, która lubi dobrą kawkę i doceniam dobrą kawę i zazwyczaj właśnie piję sobie przelew i robimy dripa i aeropress i tak dalej, doceniamy z Darkiem dobrą kawę, no to ta to jest naprawdę bardzo fajne rozwiązanie na taki szybki strzał. Polecam Wam. Jest mega przepiękne słońce. I tam leży Gacek. Oj. Moja dupka puchata. Cześć! Wow, jakie światło. Czy Gacek to nie jest najsłodsze stworzenie na świecie? Yes, he is. Ej, a w ogóle, patrzcie. Mam na ustach olejek z Your Kaya. Kupiłam sobie dzisiaj. W Rossmannie. Czajcie to? Zazwyczaj takich super rzeczy nie ma w Rossmannie. Ale ostatnio w moim Rosku właśnie są rzeczy z Your Kaya, co mnie niesamowicie cieszy. Pokażę Wam, jak wygląda tu w tym świetle pięknym. I też <laughs> kocham ich design, taki minimalistyczny i po prostu I love it. I tak pięknie to pachnie, serio, jak toffee. O, wiem co, może odkręcę i Wam pokażę. Tylko chwilę. On ma taką niesamowicie leistą formułę, taką, nie wiem nawet jak ją opisać do końca, ale jest niesamowity. I trochę przesadziłam. Od kiedy go mam, czyli właśnie od jakiejś godziny, to go bardzo mocno nadużywam. Ale cóż.
Nie wiem, o co chodzi, ale jest jakaś inwazja biedronek. Mamy tyle biedronek na balkonie i w ogóle na oknach, że nie wiem. I wydaje mi się, że w zeszłym roku też tak było. Mniej więcej o tej porze roku. Ale patrzcie na to, ja pitole, w ogóle o co chodzi? Czy ktoś wie, dlaczego tak jest? Jak wiecie, to mi dajcie znać, bo jestem ciekawa, dlaczego mamy tyle biedronek na balkonie i wszędzie. Ktoś ostatnio napisał mi jakiś komentarz, że chciałby zobaczyć, jak wygląda moja praca bardziej, więc przychodzę z odpowiedzią. This is me. Pracuję. Tutaj leży gacek, a tutaj rysuję właśnie wzór tatuażu dla dziewczyny jednej, która przychodzi do mnie za pół godzinki. I właśnie będziemy robić dwie dziarki i dokończam ten jeden wzorek. Jeden już jest gotowy, ale tutaj właśnie dopisowuję ten ostatni. Tatuaże robię dodatkowo, a głównie zajmuję się grafiką, ale właśnie dzisiaj nie za wiele miałam do roboty takich graficznych rzeczy. Na szczęście, bo nie wiem, czy bym się wyrobiła ze wszystkim. No więc dzisiaj się zajmuję tym. No i generalnie moja praca jest taka bardzo nieregularna, że tak powiem. Jednego dnia właśnie zajmuję się bardziej grafiką, jednego bardziej jakimś tworzeniem kontentu, innego dnia dziarki, w zależności od, wiecie, tego, jak się ułożą sprawki, you know.
SpongeBob, oko miasto porty, a tu jest kitku.
Ej, a powiesz coś jak SpongeBob?
<laughs> Nie, bo pani idzie się wstydzi.
<laughs> Dobra, to zaraz.
No i dobra, no i zakręciłem. Skalmar! <laughs> Skalmar!
<laughs>
<laughs> Agacu się tam śmieją.
Zas. Jest tak! Ej, właśnie. Imię Gacka wzięłam ze SpongeBoba. Zapomniałam o tym.
To prawda.
A tam Gacek to jest ślimak, który miauczy. Czyli jest <laughs> ślimakokotem.
<laughs> Prawda, jakie to jest bzdura. <laughs>
Ju. Jeszcze raz. <laughs> Zrób jeszcze raz.
Nie, to ludzie za to pieniądze biorą.
Zrób, ale nie, bo nie nagrałam.
Ludzie za to biorą pieniądze.
A to będzie fajnie, jak to będzie widok, a to będziesz ty.
Ciekawe, czym jest Pinknona i czy ma dobre pizzę.
Pokaż się.
Jestem turystą, zwiedzam sobie Trójmiasto.
Co sądzisz o Starówce Trójmiejskiej?
Bardzo. Jest git, jak nie ma turystów.
Ej, no nie mów śmierdzących turystów, bo potem wrzucam to do filmu i się wkurzasz.
No nie możesz rzucić tego, mówię, możesz to wypipczeć. <laughs>
Śmierdzących to nie przekleństwo.
No to, ale możesz i tak wypipczyć.
Nie, bo będzie, że przeklnąłeś, a nie przeklnąłeś.
Dobra, bo jest dużo tych turystów.
<laughs> Kakao! Kto sobie zamówił kakao? <laughs>
Ale się paliłem.
No, chciałabym spróbować kakao. Ale dobre.
Chyba gorzej niż tu.
No gorzej. A jeszcze <laughs> wypełnianie na czarno, co? <laughs> Yeah!
To więc sprawia przyjemność, że mnie boli.
Nie, po prostu bawi mnie to. Nice. Kurna, ale zarobiście to wygląda.
Jest dotykowy ekran?
No.
No.
Hej kochani. <laughs> Ale to było głupie. Dobra, czy coś tu jedzie? Nie, okej. Mam wrażenie, że jakoś w tym tygodniu strasznie mało gadałam do was, ale to przez to, że dużo się działo, dużo rzeczy robiłam, dużo wychodziliśmy z Darkiem do znajomych i w ogóle na miasto. Wczoraj byliśmy właśnie na mieście do późna. Wróciliśmy o 3:00 do domu, więc mega fajnie było. A teraz jadę, słuchajcie, dzisiaj jest sobota i jadę zorganizować dla mojej przyjaciółki kochanej z innymi przyjaciółkami kochanymi baby shower! Rozumiecie to? Baby shower, bo ona rodzi niedługo, za 2 tygodnie i <laughs> jestem mega podjarana i się nie mogę <laughs> doczekać tego bobasa. Będę ciocią. Będę kochać to dziecko jak swoje, I swear. I swear. Ja już się zapowiadam, że będę mieć obsesję na punkcie ich bobasa. I tak będzie. Więc właśnie dzisiaj mamy baby shower. Będziemy bawić się super, będziemy robić pyszne jedzonko. Właśnie tą tartę, którą wam pokazywałam, nie wiem, czy wam pokazywałam, czy nie, ale zrobiłam wczoraj wieczorem taką tartę z dynią i z czym jeszcze ona jest? Czekajcie, muszę dwójkę wrzucić. O. Z gorgonzolą i z porem. I pachniała tak dobrze. Jeszcze zapiekłam z camembertem na górze i po prostu wyglądała i pachniała tak niesamowicie, że nie mogę się doczekać, aż ją dzisiaj spróbuję. I ostatnio strasznie mi zaczęło parować auto. I właśnie jak jeździłam, to nagle zaczęło się robić, wiecie, wszystko zaparowane. I nie wiedziałam, o co chodzi i mega mnie to stresowało, bo nagle w trakcie jazdy nic nie widzę, co się dzieje. No i po prostu się okazało, że mam wilgoć w aucie, <laughs> bo to auto jest mega stare i rozpada się całe. <laughs> Więc nie dziwi mnie to, kinda. Musiałam pojechać do sklepu i kupić jakieś rzeczy do auta i po prostu czułam się jak taki dorosły kierowca, człowiek, który musi po prostu kupić rzeczy do auta.
No, ale ogarnęłam i się czułam taka, ja, nic mi nie jest straszne, nawet wilgoć w aucie.
Dobra, ustawmy się tam.
Brawo!